Następna uchwała jest to uchwała w sprawie udzielenia przez gminę Myszyniec pomocy rzeczowej dla województwa mazowieckiego. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy oraz artykułu dziesiątego ustęp drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Gmina Myszyniec w dwa tysiące dziewiętnastym roku zobowiązuje się do udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa mazowieckiego w postaci wykonania i przekazania dokumentacji projektowej dla przebudowy drogi wojewódzkiej numer sześćset czternaście na odcinku od kilometra trzydzieści pięć plus trzysta do kilometra trzydzieści pięć plus osiemset dziewięćdziesiąt trzy w miejscowości Myszyniec. Paragraf drugi. Koszty wykonania dokumentacji projektowej dotyczącej przebudowy drogi opisanej w paragrafie pierwszym poniesie gmina Myszyniec. Paragraf trzeci. Upoważnia się burmistrza Myszyńca do zawarcia umowy z wojewódzkim mazowieckim, województwem mazowieckim dotyczącej pomocy rzeczowej na zadanie określone w paragrafie pierwszym. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Myszyńca. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Jeżeli, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tą uchwałę, jest to wynik wprowadzonej już do zadań budżetowych realizacji drogi wojewódzkiej numer sześćset czternaście i wykonania przez gminę Myszyniec dokumentacji projektowej. Stąd jest to jak gdyby dalsza procedura zmierzająca do tego, żeby zakończyć tutaj te działania i przekazać później tą pomoc rzeczową w postaci dokumentacji projektowej dla Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Dziękuję. Proszę pana radny Ropiak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, chciałem zapytać, czy zostało zawarte porozumienie z, z marszałkiem w sprawie, tej właśnie sprawie.
Może tak odpowiem. W tym momencie to jesteśmy, jesteśmy na takim etapie rozmów i z tym, że ja chcę o czymś jeszcze innym powiedzieć. Będę próbowała zawrzeć tą umowę z, wojewódzkim, z, z województwem mazowieckim, natomiast co chciałam Państwu przekazać, więc dotyczy to drogi wojewódzkiej numer sześćset czternaście i rozwiązania projektowe tej drogi były omawiane przeze mnie w obecności pani kierownik i w obecności pani dyrektor rejonu w Czerwinie oraz przy tych rozmowach uczestniczył również projektant. Zakres tych robót Ustaliliśmy wstępnie, że ma być to wymiana warstwy ścieralnej, przebudowa istniejącego chodnika, przebudowa kanalizacji deszczowej, rozbiórkę obiektu mostowego i budowę przepustu. Wstępny projekt, jaki ja widziałam, zakładał również um, jak gdyby przebudowę całego skrzyżowania i nie do końca, to jest y, skrzyżowanie tam w tą stronę na Chorzele. I ja nie do końca widziałam sens przebudowy tego skrzyżowania, choćby z racji tej, że były rozmowy wcześniej prowadzone dotyczące ronda tam, zbudowania ronda, co uważam, że jest bezzasadne. Ronda w Myszyńcu są konieczne, byłyby konieczne i w innych, innych miejscach. Natomiast um, rozmawiając z mieszkańcami tej ulicy, czy którzy mi sugero, sugerowali um, remont tej drogi pod względem odwodnienia, z racji tej, że tam przy dużych opadach deszczu są zalewani. Tam w ogóle tak nieciekawie rozwiązane są chodniki po jednej stronie tej drogi i zasadnym byłby remont i wymiana tych chodników. Natomiast nie bezzasadnym jest przebudowa całego skrzyżowania i, i tyle. Dziękuję bardzo. Natomiast rozmowy są prowadzone. A wiem, że wcześniej była zawarta umowa z Mazowieckim Zarządem Dróg Wojewódzkich. Dlaczego nie była realizowana, to ja objęłam funkcję w listopadzie i nie mogę być odpowiedzialna za to, czego nie zrobił mój poprzednik. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Rężek.
Pani Burmistrz, ja chciałbym spyta- dopytać w kwestii tej uchwały. E, Czy taka w ogóle powinna być kolejność, bo nie ma jeszcze zawartego porozumienia z województwem mazowieckim, natomiast wprowadzamy środki do budżetu. Czy, czy, czy tak po prostu można? To jest pierwsze pytanie. A, a drugie pytanie, jeśli pani mówiła o chodnikach, e, chciałbym spytać, na jakim odcinku te chodniki byłyby uwzględnione w planowanej dokumentacji? Dziękuję.
Dziękuję. Pani burmistrz.
To, co powiedziałam, że to jest przebudowa istniejącego chodnika. Czyli zakres robót dotyczyłby tego chodnika, który jest, jego przebudowę. Natomiast czy, jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, trudno jest mi.
Aha, tu mi pan mecenas podpowiada, najpierw uchwała, potem porozumienie. No bo o czym my, no rzeczywiście, o czym ja będę miała rozmawiać, jeżeli takowej uchwały nie podejmiemy? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę.
Ja może jeszcze dopytam pani burmistrz. Jestem bardzo dociekliwy z natury, więc, więc będę pytał. Mam nadzieję, że, że nie będzie kłopotu z odpowiedzią. Widzę jak gdyby podział na, na, na dwie części tej uchwały, bo tak, pierwsza to jest wprowadzenie środków do budżetu, natomiast druga to jest upoważnienie burmistrza do zawarcia umowy. I właśnie chodziło mi tu o kolejność. Jeśli, jeśli pan mecenas twierdzi, że tak, to już nie będę dopytywał. Może tak być, tak? Dobrze, dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Tański, proszę.
Wysoka Rado, Pani Burmistrz, pytać, e, dlaczego tylko istniejące chodniki, a nie dociągnąć dalej aż do skrzyżowania? Przecież to będzie wygoda dla kolejnych mieszkańców, którzy poruszają się w tamtym kierunku. Czy nie możemy zrobić, wnioskować o większą ilość tego chodnika, o dłuższy kawałek tego chodnika, żeby nie ograniczać tego Myszyńca? Dziękuję.
Myślałam, że nie będę musiała w szczegółach odpowiadać na to pytanie, ale odpowiem. Panie radny Tański, państwo, państwo sołtysi, panie przewodniczący. Widziałam wstępny projekt. Chodnik, panie Tański, we wstępnym projekcie koń, kończył się na, przy inwestycji pana Glinki. O jakich my innych mieszkańcach mówimy? Bo pan wspomniał, że dobrze byłoby, żeby ten chodnik był, żeby z tego chodnika korzystali inni mieszkańcy. Jacy? Powiem tak, panie Tański, jeżeli ja rozumiem pana i nie jest to, powiem inaczej, realizuję najpilniejsze potrzeby mieszkańców. Nie uważam, żeby ten chodnik kończący się na galerii mojego poprzednika był zasadnym. Mieszkańcy głównie zgłaszali mi problem zalewania ich drogami, wodami deszczowymi na tym od, istniejącym odcinku. Innych rozmów czy innych wniosków nikt mi nie zgłaszał. Jest to możliwe, ale może tak, do wykonania remontu drogi w takim szerszym zakresie i zrobienia dalszej, w dalszym ciągu tych chodników nie wykluczamy. Natomiast na obecnej, na obecną chwilę nie widzę zasadności robienia chodników tam, gdzie, ich nie, gdzie one nie są konieczne.
Przepraszam, panie burmistrzu, że pani tak uważa, ale ja mam inne zdanie, ponieważ te chodniki nie robimy dla siebie, tylko dla wszystkich mieszkańców, którzy tamtą stronę się poruszają. Jeżeli je ograniczamy tylko dotąd, co są, a nie przesuwamy tych chodników dalej, nie ma znaczenia, czy to są do, do sklepu pana Glinki, czy tam do innego celu mają służyć, ale służą dla bezpieczeństwa mieszkańców. I po to powinniśmy zwłaszcza robić tych chodników jak najwięcej. Poza tym robimy ten chodnik za pieniądze z zewnątrz. Natomiast my tylko to wykonujemy dokumentację, więc należałoby tej dokumentacji uwzględnić ten chodnik, żeby był jak najdalej, a zostanie wykonany za pieniążki z zewnątrz. Uważam, że to jest zasadne robić chodniki dla mieszkańców. Dziękuję.
Odpowiem tak, rzeczywiście zasadnym byłoby robienie czy ścieżki rowerowej, czy chodników w dalszej części przebiegu tej drogi. Odpowiadam, niezasadnym jest robienie kawałka chodnika tylko do tej inwestycji. Panie Tański, to chyba nie tak. Chcemy robić chodniki, ulepszać przemieszczanie się mieszkańców, ale czemu to miałoby niby służyć? Istniejące chodniki, które są tutaj na ulicy Poległych, ten wąski pas po prawej stronie wymaga naprawy, wymaga modernizacji, wymaga wymiany. Rzeczywiście tak. I ja tak będę wnioskować, a że jutro jadę do marszałka do Warszawy wspólnie z, z panem starostą, więc będziemy na pewno o tych drogach wojewódzkich też rozmawiać. Powtórzę panu jeszcze raz. Nie widzimy zasadności budowania chodnika tylko do tej inwestycji. Tylko do tej inwestycji, powtarzam.
Rozumiem panią, natomiast nie rozumiem jednego, bo chodniki służą dla bezpieczeństwa ludzi. Jeżeli ludzie poruszają się jezdnią, jest, są bardziej narażeni na niebezpieczeństwo. Idąc chodnikiem, jest to bez, większe bezpieczeństwo. Ileś ludzi się przemieści do tego sklepu, który tam ma powstać. W ten sposób powstanie większe bezpieczeństwo. Ja tylko chodzi o bezpieczeństwo dla mieszkańców i to wszystko. Jeżeli jest to za pieniążki z zewnątrz, pieniążki starostwa.
Może tak, odpowiem panu już teraz może, nie wiem, ostatecznie, czy jak będzie pan chciał drążyć temat, to, będę, to będziemy go drążyć. Mam nadzieję, że bezpieczeństwo mieszkańców leżało również na sercu mojego poprzednika. Jeżeli leży to na jego sercu, to niech te chodniki y, y, sfinansuje ze, z własnych, z własnych kosztów. Ja natomiast nie widzę zasadności robienia chodnika tylko do y, inwestycji, którą buduje mój poprzednik. Dziękuję.
Dziękuję pani radna Zaleska.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Mieszkańcy Myszyńca od lat zwracają uwagę na brak chodnika na ulicy Stefanowicza. To są zaległości kilkunastoletnie. I ja dziwię się, że jakoś pan radny Tański tego nie zauważył. Mieszkańcy Myszyńca i osoby też dojeżdżające z naszej gminy do pracy w zakładzie J B B skarżą się na to, że odcinek drogi, który jest od Zawodzia do granic gminy Łyse, jest niebezpieczny i bardzo trudno się tam przejeżdża. Więc ja chciałabym spytać, czy pani burmistrz widzi możliwości wykonania dokumentacji na tamten odcinek drogi? Mieszkańcy gminy zwracają uwagę na fakt, iż skrzyżowanie z drogi krajowej pięćdziesiąt trzy w kierunku Kurpiowskiej Krainy jest też niebezpieczne. Uważają, że ono powinno być dwupasmowe. Pytam się pani burmistrz, czy pani ma możliwości wpłynięcia na bezpieczeństwo właśnie tego zjazdu? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Projekt tej drogi na Łyse jest już zrobiony, być może, być może. Trudno jest mi powiedzieć w ilu procentach, ale będzie ona realizowana w tym roku. I odpowiadając pani radnej również, tak, nasze działania prowadzą do poprawy bezpieczeństwa ruchu mieszkańców i one muszą być zasadne. Ta inwestycja niekoniecznie. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Tański.
Przepraszam, pani doktor, ja zostałem, poczułem się wywołany do odpowiedzi. Dlatego chcę pani odpowiedzieć. W tamtej drodze mi nic nie wiadomo. Natomiast w chwili obecnej rozmawiamy o tej drodze, której mamy mieć, robimy projekt i mamy dofinansowanie, więc dlatego o tym chodniku wspominałem. Natomiast jest najbardziej potrzebny chodnik, gdzie dzieci podróżują tutaj do szkoły, przy moście, wie pani.
Też, tak.
Także ja, ja tylko dlatego wspomniałem o tej, bo tam mamy, robimy projekt i ma być to dofinansowanie z zewnątrz. Gdyby tam było również dofinansowanie, również bym wnioskował o chodnik i na inną drogę. Także chcę, żeby pani mnie dobrze zrozumiała. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie Wiesławie, za to uzupełnienie. Właśnie, panie burmistrz, zapomniałam jeszcze dodać, że dla bezpieczeństwa naszych dzieci jest potrzebny też chodnik przy przejściu właśnie w, przy moście tutaj na ulicy doktora Pawła, Pawłowskiego czy, czy na Placu Wolności. Ale proszę państwa, moja wypowiedź była podyktowana tym, żebyśmy Zauważyli, że potrzeby naszej gminy w zakresie dróg, chodników, ścieżek rowerowych są bardzo, bardzo duże i powinniśmy skupić się na tych inwestycjach, na które od wielu, wielu lat czekają mieszkańcy, większość mieszkańców. Ja nie umiałabym wytłumaczyć moim wyborcom z Myszyńca, że zrobiony jest chodnik, gdzie, który ma służyć osobom właściwie uczęszczającym do galerii, a nie ma chodnika czy ścieżki rowerowej, czy nie ma nawet dokumentacji zrobionej dla mieszkańców, którzy czekają na to od wielu, wielu lat. To właśnie to jest taki wybór, proszę Państwa, co jest ważniejsze. Powinniśmy zastanowić się jako Rada nad tym, co jest najbardziej istotne. Ja myślę, że tutaj nikt nie wyklucza takiej sytuacji, że kiedy powstanie zabudowa także w kierunku, w ciągu drogi sześćset czternaście, że będzie można uzupełnić tą drogę o dalsze chodniki, ale walczmy o to, żeby przede wszystkim było to za sprawą Dyrekcji Dróg Wojewódzkich, żeby to ona głównie wyłożyła środki, albo też osoby prywatne, co jak słusznie zauważyła pani burmistrz, miałoby też swój sens.
Dziękuję. Pan radny Drężek.
Szanowni Państwo, chciałem się jeszcze odwołać do bezpieczeństwa pieszych i rowerzystów. I miałbym prośbę do Pani Burmistrz, żeby tak szczegółowo może pochylić się nad, nad przyszłym projektem dotyczącym szczególnie ciągów pieszych. Chciałbym zauważyć, że na ulicy Obwodowej, na, przy ulicy, przy ulicy Obwodowej, to jest droga powiatowa, jest ścieżka rowerowa i może dobrze było tą ścieżkę rowerową połączyć. Już nie mówię, żeby do galerii ten chodnik prowadzić, ale przed tym skrzyżowaniem jakoś połączyć tą ścieżkę rowerową, żeby czy, czy piesi, czy, czy rowerzyści mogli się tu na, do centrum Myszyńca dostać jakoś, żeby, no bo tam kilkaset metrów pewnie będzie. Będzie taka mała przerwa w ciągu pieszych, więc może już zostawmy tą galerię, a zróbmy chociaż do tego skrzyżowania, żeby to jakoś połączyć. Później ta ścieżka łączy się z, ze ścieżką w kierunku Zdunka, Olszyn, też przy drodze powiatowej, żeby te, te ciągi jakieś miały sens, żeby nie robić takich przerw, bo później ciężko jest to dokończyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Działania te na pewno będą podjęte w najbliższym czasie. Mówię, najpierw musimy rozważyć to, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i mieszkańców i prośby mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Ropiak.
Szanowni Państwo, ja już pominę kwestię, do kogo ta, ten, ta, ten chodnik ma prowadzić. To jest, to jest nieistotne, naprawdę.
Chodzi, chodzi o to, że to jest, inwestorem jest Zarząd Dróg Wojewódzkich i to on wykonuje tę inwestycję. I każdy samorząd, będąc w takiej sytuacji, to stara się na swoim terenie zrobić projekt tak, żeby jak najwięcej ująć w tym projekcie, bo przecież nie, on, nie, on nie będzie ponosił kosztów. A tu jest jakoś odwrotnie. No nie rozumiem, żeby nie chcieć pewnych rzeczy, żeby to był projekt, powiedzmy tak, wypasiony. No, ja to nie rozumiem tego. No. Ja już, to, to już pomijmy to, do kogo on prowadzi. I nie, nie mówmy o tym, ale naprawdę to jest inwestycja jest Zarządu Dróg Wojewódzkich i oni będą to wykonywać, oni będą finansować. A my mamy zrobić tylko projekt i więc należałoby na, zale, powinno no, nam zależeć, żeby w granicach naszego miasta jak najbardziej, jak, jak najwięcej zawrzeć różnych udogodnień dla mieszkańców na, na przyszłość. Dziękuję.
Odniosę się do, do tej wypowiedzi. Tak, jeżeli Zarząd Dróg Wojewódzkich chce robić projekt i chce robić drogę, panie radny, droga wolna. Ma naszą, myślę, że i państwa, i mieszkańców akceptację. Natomiast finansowanie projektu, który nieko, niekoniecznie spełnia oczekiwanie mieszkańców, na razie wstrzymujemy się. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia przez gminę Myszyniec pomocy rzeczowej dla województwa mazowieckiego? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała w sprawie udzielenia przez gminę Myszyniec pomocy rzeczowej dla województwa mazowieckiego została podjęta jednogłośnie. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się.